Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej rozmowie dnia naszym gościem jest burmistrz Pajęczna, pan Dariusz Tokarski. Dzień dobry, witam pana.
Witam panią, witam wszystkich słuchaczy.
Naszą rozmowę, panie burmistrzu, zaczniemy od sytuacji powodziowej w Pajęcznie, jak również w powiecie pajęczańskim. Z tego co wiem, ta sytuacja, jeśli chodzi o powiat pajęczański, znacznie się poprawiła.
Tak, w chwili obecnej sytuacja się poprawia, aczkolwiek muszę powiedzieć, że w gminie Pajęczno porównywalnie do w skali, tak jak to jest w skali kraju, no ta sytuacja jest, powiedzmy, że można powiedzieć, że bardzo dobra, ponieważ kilkadziesiąt podtopień domów jednorodzinnych, zniszczenia dróg, ale nie są to takie zniszczenia, które odcięłyby ludzi od świata. Także myślę, że sytuacja jest opanowana. Mamy nadzieję, że tak jak powiedziałem, sytuacja się poprawia i to w dalszej części również będzie się poprawiać.
W których miejscowościach, że tak powiem, ta sytuacja była najgorsza?
No, u nas Makowiska, ulica Szkolna, wody spływające do mieszkań, do piwnic, Patrzyków, tam nieprzejezdna droga i ludzie no tutaj w tym przypadku chwilowo byli odcięci od świata, aczkolwiek no, służby straż ochotnicza, jak również służby urzędu cały czas tą sytuację monitorują i jest ona już opanowana, mieszkańcy już mogą dotrzeć, wydostać się z własnych posesji.
No i miejmy nadzieję, że taki stan się utrzyma w dalszym ciągu. Teraz przejdę może do tematów mniej takich drastycznych. W ubiegłym tygodniu w Pajęcznie po raz piąty odbyły się targi końskie. W tym roku wszystko przebiegło bez większych zakłóceń, ale też nad bezpieczeństwem zwierząt czuwało więcej służb weterynaryjnych, a było nad czym, bo do Pajęczna zjechało ponad 500 hodowców z kraju i zagranicy. Jak pan ocenia tegoroczne targi końskie?
Ja myślę, że całe targi można uznać za udane. Myślę, że opinie osób, hodowców, którzy byli na tych targach, no mówią same za siebie, chwalono właśnie organizację tych targów. Bardzo mi jest miło i tutaj chciałbym serdecznie podziękować służbom weterynaryjnym, jak również wszystkim służbom, strażakom, którzy czuwali nad bezpieczeństwem ludzi i zwierząt na tych targach. Jest to duża, duża impreza. W tym roku prawie 700 koni, które było wystawionych do sprzedaży. Orientacyjnie można powiedzieć, że ponad 30 tysięcy ludzi, którzy odwiedzili te targi. Także jest to duże przedsięwzięcie i bardzo miło, że udało się przeprowadzić je w sposób bezpieczny. Nie było żadnych incydentów, takich jak to mogliśmy usłyszeć w roku poprzednim, aczkolwiek no, jako organizator nie mamy na to wpływu na zachowanie osób, które przyjeżdżają. To są indywidualne zachowania i każdy jest odpowiedzialny za swoje zwierzę. Także cieszę się, że w tym roku obyło się bez żadnych incydentów.
No i pogoda również dopisała.
No, w ciągu ostatnich 2 tygodni jedyny dzień, kiedy nie padało.
No wziąwszy pod uwagę oczywiście aurę tutaj naszą pogodową, to można powiedzieć, że w sobotę było w miarę poprawnie.
Tak, jedyny dzień, kiedy był bez opadów, to właśnie sobota w ciągu ostatnich 2 tygodni, także.
Ale można wymienić również, jakie rasy koni mogliśmy oglądać w tym roku na targach w Pajęcznie.
Na targach praktycznie to, co jest w kraju dostępne, wszystkie rasy były prezentowane od koni wielkopolskich, śląskich, małopolskich, po konie zimnokrwiste, belgijskie, fryzyjskie, kucyki, hucuły. Także wszystkie rasy, koniki polskie, wszystkie rasy, które w kraju są, to były prezentowane na tych targach.
Także miłośnicy koni mieli z czego wybierać, ale ja tutaj zaznaczę, że to nie jedyne imprezy w regionie. Jutro w Pajęcznie odbędzie się czwarty ogólnopolski zlot Camper Team i czwarty ogólnopolski zlot konstruktorów Witar. To kolejna duża impreza.
Tak, te imprezy to jest bardzo duża promocja miasta i gminy Pajęczno. 4 lata temu dwóch panów Kolińskich, ojciec i syn, przyszli z taką propozycją, czy Urząd Gminy pomoże w zorganizowaniu tego typu zlotu. Ja jestem otwarty na wszelkiego typu propozycje. Uznałem, że jest to jak najbardziej impreza, która promuje miasto i pomagamy w zorganizowaniu. Po raz czwarty wiem, z tego co wiem, zapowiedziało się ponad 150 samochodów kamperowych i prawie 100 samochodów Vitara, Suzuki o różnych, różnych konstrukcjach. Także jadąc na wywiad do radia, przejeżdżałem obok tego terenu, na którym ten zlot się odbywa. To już ponad 30 samochodów już dzisiaj mamy na tym terenie. Także no, prosimy tylko o pogodę, a myślę, że tutaj zadbamy o to, aby osoby, które do Pajęczna przyjechały, bardzo miło nas wspominały.
Bo drugiej, ponieważ mimo trudnej aury pogodowej impreza nie została odwołana.
Nie, impreza nie została odwołana i prognozy są optymistyczne.
No i kolejna duża impreza, która odbędzie się w Pajęcznie. Tutaj mamy datę 5-6 czerwca, 10. zjazd miłośników koni i wojewódzka wystawa koni rasy śląskiej.
Tak, wystawa wojewódzka, która odbędzie się w sobotę 5 i kontynuowana będzie w niedzielę.
Jest to wystawa koni rasy śląskiej, ponieważ na terenie naszego powiatu ta rasa jest jakby przodująca, jeśli chodzi o hodowlę. Zjadą się konie z całego województwa, będzie wybierana stawka najlepszych koni, które będą reprezentowały nasz powiat i nasze województwo w kraju, między innymi na Polagrze w Poznaniu. A w niedzielę o godzinie 13 rozpocznie się 10. zjazd miłośników koni. No, to takie moje dziecko, bo ja to zaproponowałem 10 lat temu i udaje się to kontynuować i z roku na rok jest to coraz większa impreza. No to zasługa tych hodowców, tych miłośników, którzy przyjeżdżają i chcą w Pajęcznie się pokazać. Jest to również, myślę, bardzo duża promocja miasta. Udało się stworzyć takie imprezy, że Pajęczno jest w kraju z czymś kojarzone. Myślę, że miło, że z koniem, bo to bardzo piękne zwierzę.
<laughs> Dobrze, oczywiście na te wszystkie imprezy serdecznie Państwa zapraszamy, a burmistrzowi dziękujemy już za rozmowę. Przypominamy naszym słuchaczom, że gościem Radia Ziemi Wieluńskiej w dzisiejszej rozmowie dnia był burmistrz miasta Pajęczna, pan Dariusz Tokarski.
Dziękuję pani, dziękuję państwu za uwagę.